Witajcie, moi drodzy, na kanale Wymiatacz. Dajcie suba, dajcie łapkę w górę, dajcie komentarz. Dzisiaj tradycyjnie wieczorowy spacerek z pieskiem. Bardzo węszę. No, osobnicy to raczej nic z tego dzisiaj z osobnikami. Osobniczką. Batman! Batman, chodź tu, chodź tu! Mam pieska. Tak. Ptaszki już ćwierkają. Jest wieczór. Batman, chodź! Batman! Chodź tu, Batman! Batman! Piesek się zastanawia, czy iść, czy wracać. Batman! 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 Idzie do mnie. Chodź, Batmanku, chodź! Spacerek, Batman! Tak, bonusik bukowy dzisiaj. A, grałem sobie sobie. Transmisje różne oglądałem też na YouTubie. Tak. Settlesów łoję. Polecam wam tę grę. Czasami jest nudna, czasami wciąga i się gra po prostu. Polecam wszystkie moje piosenki o zwierzątkach. Jestem w pierwszym lasku bukowym. Piesek biegnie. Komary i muchy gryzą, jusznice deszczowe, gzy, muchy nakrapiane. Takie kolorowe są dobre. Liczanko. 5, 4, 3, 2, 1. Koniec. Cześć.